Hej, cześć, witajcie, tutaj IgiHaker. Dziś gramy w Murder Mystery na tablecie, a więc lagi mogą być. Oj, trochę ściszę oczywiście. Dobra, my się nie przejmujemy to, co ludzie piszą. Widzimy się w rundzie może. Pamiętajcie, że to konto konkursowe. Możecie je wygrać. Wyniki za tydzień. Dobra, no to... Innocent. A było bip na murderu. O nie, mam nadzieję, że nie idę właśnie za murderem. O nie, to by było złe. Ja się boję, o, ja się boję, o jest. Dobra, to on jest murderem. Na stówę on jest murderem. Jakby ja spadam. Nie mogę spektatować nawet. Ale mogę tańczyć. Dobra, patrzę, czy ta kobieta wyjmie pistolet czy nóż. Czat, nic. Kurde, jeszcze na te półki można... Lepsza kampa. Ej, nie, przecież to można pomylić z normalnymi włosami. A, zobaczymy sobie na Polaczek 3126 Elite. O, nie będzie za łatwo, bo no to jest Polak. Pamiętajcie, że to konkurs na to konto będzie. A poza nagraniami trochę gram na tym koncie, a więc możecie trochę zdobyć. Nie wiem, mi się nudzi, a więc może zatraduję do kogoś. Bo przecież nie mamy nic robić w końcu. Nie do kogoś dobrego. Tak, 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 tak. Proszę, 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 proszę. Zaakceptował? Zapewne nie. Nie. A do tego typka? I do tego?
I to był szeryf. Chyba nie zobaczyłem pistoletu czy noża. Mam nadzieję, że to był szeryf. Można sobie potańczyć. Ej, przecież nie jest takim ogarniętym typem, żeby latająca głowa za skrzyniami. No to pewnie dekoracja. A jak ktoś tak pomyśli, takie wybija i pisze, to dekoracja. I idzie. Victory! Dobra, S. To widzimy się w kolejnej. Pstryknięcie palca Thanosa. Dobra, no to cyk, tak nosem. I nie podoba mi się. To jest taka sekampa. Jak on za naszej... Co? Ej, przepraszam, ale co cię tu odwaliło? Ej, dobra, bo ja... I tak byście dłużej czekali na kolejną rundę, gdyby ten gość nie został zabity. Ale pewnie po prostu był noobem, bo ma tylko drugi level, a my pewnie ciągle grał jako innocent. Dobra, chodź sprawdźmy. No tak słabo. Ja nie robię cięcia teraz, no bo... Innocent. Ale że taka miejscówka od razu na start? Gdzie w ogóle ludzie mogą pomyśleć, że nie da się wejść? Ej, dobra, bo ja to wygram, bo... Padło ciało. Tak jak i patrz, strzał. I kolejne ciało! A jakby dało się, jakby Innocent i Shadow mógł spektatować Murdera, to Murder, no to ja ci powiem, że nikt by nie chciał być tobą. Nie, dobra, to najgorsza kampa.
Jest! Dobra, to ja nie będę jednak pomiędzy rundami cięcie robić, bo wolę też z wami trochę pogadać. O, i pamiętajcie, podawajcie swoje niki z Brawl Stars. Też, bo daję je do klubu. Dobra. Aha, nie zobaczyłem jak mapa. O, wiecie, że tutaj da się przejść tam, gdzie jest to takie jasno-niebieskie Innocent. O nie, to jest Murder na stówę. Ja nikomu tu nie ufam. Nie, nie, to jest on. To jest na stówę Murder. Tu ciało jest! To nie jest źle, że tu ciało. Jak tu wejść? Może tak. Strzał. S. Tyle koników. Dwa. Mam nadzieję, że to był murder. Okej, sprawię sobie tabelkę graczy. Będę tradować do ludzi, bo naprawdę nic nie ma do roboty.
Da, to my się widzimy, kiedy go w końcu zastrzelą. No w końcu! Zastrzelili go! Po kilku sekundach, ale jakby film miał z pół godziny zapewne jakoś, to by się nie przesłał. Zima 2019. Ej, niezły zły ten topór jako nóż. Let's go głosowanie. Nie! Ale dobra. Jak się ukryje, no to sprawdzimy sobie. Sprawdzimy sobie ten sklepik. S. Dobra, albo nie. Albo sprawdzamy sobie sklep, bo mnie już zabili. Efekty. No nie, wywaliło mnie z sklepu. Weapons. Mhm. No ja pytanie mam jedno. Dlaczego nie ma zimy? Jakby teraz mnie wywaliło i update, no to nieźle by było. A to patrzymy sobie sklepy. Kurde Tutaj efekty. Wow. Ej, jakby dual knife'y, to takie po prostu, że ciechasz dwoma naraz i rzucasz dwoma naraz. Ej, fajne by było to. Powers. Ninja, o Boże, już to widzę, jak ktoś zmienia się w ninja i cię gania.
Fake gun to już przesada. Naprawdę przesadziliście z tym fake gunem. X-ray. No, jego cena jest dosyć duża, a ile kosztują klejnoty? Tak jak myślałem. Bardzo, bardzo mało. Czyli prawie tyle, ile dostaję miesięcznie. 50 zł. 800 robuxów tylko. Kurde, detektyw, możesz już zabić murdera? Czy ty będziesz się tak za nim wleczyć? A dlaczego Innocent? Ale niezła ta runda była. O, sezon pierwszy nadal jest. Crafting Station. Aha, aha, aha. Aha. No nie no, 12% na Murdera. A Innocent jakiś. O, teraz mi się przypomina muzyka. Ta Innocent to od Szymek Minecraft. Nie, nie, proszę, nie bądź, nie. Nie, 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 proszę, nie bij mnie. Proszę. Impostor jakby powiedział to Among Ludzik. Jest! To ona była z szeryfem. Nie ona. Yeah! S! Jaka w ogóle krótka runda. Ledwie co Mary Polaczek był.
A dlaczego go tutaj ma podpis Hero? A bo Polaczek zapewne zabił... Nie, tak, zabił Murdera, no i ktoś podniósł i jest teraz Hero. Hero Man. O nie, nie baterii. Dobra, za 20 minut będzie. Ostatnia rundka to będzie Innocent. Ja wolę już iść grać w Amonga. Kurde, nie, ja wiem, kto jest. To jest ta różowa na stówę. Jak już słyszę teraz to gdzieś to dźganie. No kill me, please. Ludzie się Nie wiem, że tu można wejść. Ale że tu niewidzialna drabinka, o tym nie wiedziałem. Tak jak mówiłem, ostatnia runda. Zakończyłem się właśnie zginięciem. Pamiętajcie, piszecie swoje niki z Brawl Starsy. No i oczywiście piszecie, czy chcecie takie konto i co byście z nim zrobili. A więc pa pa.